Siemaneczko, tutaj Bobix na kolejnym odcinku z Minecraft Party. Tak, zaczynam od tej przerąbanej, kurczę, gierki. No ale ja dam radę, myślę, damy radę, myślę. Tak, żeby nie odpaść pierwszy, nie? <laughs> Musi być przynajmniej to top 10, top 10 musi być przynajmniej. Ło, o ja pierdziu, o ja pierdziu. Czekajcie, czekajcie, bo to jest najgorzej teraz, nie? To jest teraz najgorzej, bo nigdy nie wiesz, co się z tobą stanie. Dobra. O, o! Dobra. Nice. A! Byłem drugi. Nice. Jest, drugi. Super, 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 super. Super. Lecimy z koksem. Paintball trailer. O, dobra. Hopla. Pyk. Pyk. Dobra. Brązowe. Takie. Różowe. O, nie to, nie to! Ja pierdzielę. Nie to? O kurde, teraz to zlamiłem. Dobra, takie. Purple. Dobrze. Nie to? Dobrze, to. Niebieskie, czerwone. Znowu purple, ale... Nie to purple? To to. Patrzcie, no teraz ta... Ja pierdzielę, czekajcie. Pyk, dobrze. Dobrze, dobrze. Limonka, dobra. Czarny, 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 czarny. Jest, czarny. Limonka, szary. Dobra. Żółty, szary. Dobrze. Cyjan. O. Drugi byłem, znowu drugi, jest. Kozacko. A cały czas lecimy. Dwójka, dwójka. No już dwie ręki, drugie. Kurczę, tutaj nigdy nie byłem pierwszy. Może uda mi się chociaż raz w życiu być pierwszym. Albo byłem pierwszy. No cóż, już nie pamiętam. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Tak jak tutaj wszyscy lecą, nie za szybko, nie za wolno. Hopla, hopla, dobrze. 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 What the fuck? Byłem pierwszy. Pierwszy raz w życiu chyba. Albo drugi. Nie, chyba drugi. Nie pamiętam. Chyba drugi, ale jest kozacko. Infestation tag, okej. Tutaj. No już spadłem, dobra. Czyli mogę być zombiaczkiem. A i tak jestem zombiaczkiem, więc spoko. Nie. Mam kogoś innego zarazić, okej. Nie ma sprawy. Nie ma sprawy. Zaraz tutaj kogoś znajdziemy, spokojnie. Aha, jest jeden ziomeczek tam. Chodź, chodź kolego. No chodź, zostaniemy kolegami. Zaraziłem cię. I teraz trzeba kogoś jeszcze zarazić. Czekajcie, tutaj, a u góry jest jeden, a tutaj cwaniak, a to cwaniak. Kurde. Dobra, dawajcie go, idziemy ten, pyk. O.
Parararara! Zarażony jest! Teraz pokażemy wszystkim, jak tutaj się gra. Wow, cofło mnie coś. Co to mnie tak cofa? Nieładnie, nieładnie Minecraft. Hopla. Ja tutaj gram w Minecrafty, próbuję wygrywać, a tutaj mnie cofa tak bezczelnie. Ty kurczę. Czekaj, czy tam biega jeden zarażony. Tutaj też. Ej, myślę, że jestem pierwszy. Ktoś mnie zmylił z niku, ale jestem szósty. No nieźle. Myślałem cały czas, że jestem pierwszy, bo jest jakiś boba, bobla, bob, co. Zawsze trafiamy, kurczę, zauważyliście? Zawsze trafiamy na jakieś całkiem podobne niki. Nie wiem, chyba fajnie. Mi się to nie podoba. Bo jak mówię, kiedyś chciałem wejść na serwer, pograć sobie, bo o, fajny serwer mi się spodobał, tak wiecie, z opisu mi się spodobał. Realne życie i tak dalej w Minecrafcie, a to wchodzę, a to nikt już twój jest zajęty. Ja serwer oczywiście jest non-premium. Dlatego dużo serwerów jest premium, żeby tak wiecie, nie kradli. Hopla. Pyk. Pamiętam, kiedyś jak miałem swój... Wow. Kto mnie zabił? Potatoes, wow. Pamiętam kiedyś jak miałem swój serwer, właśnie Gracz Polska Craft, którego będzie reaktywacja. No nowo go zrobiliśmy, niedługo będzie. Miałem serwer i wbił chyba... Czekajcie, Maciek TMPL wtedy z kimś tam jeszcze. I ode mnie administracja ich zbanowała i <laughs> tak później taki niefart, bo to okazało się, że to oni są i tak, no nieźle, nie? Taki przegryw trochę. No ale cóż. Dlatego zawsze robiłem konta, mam konto premium i te serwery są premium, ale spoko, na moim serwerze będzie non-premium, więc easy. Będzie można pograć, wszyscy będą mogli sobie pograć, ale to jeszcze niebawem, wszystko musi być ładnie zrobione. Dobra, dawajcie. Czekajcie, to jeszcze jest, a, bo tutaj, tu jest jeden ziomek kampi, dobra. Zaraz zobaczymy, co tutaj ugra nasz kolega. Tu jest jeden, drugi, o, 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 o. I myślę, że wygra ten w czerwonym kapturku. No to jest dziewczyna, więc chyba dziewczyna. No dawaj, dawaj, dawaj. Ja będę obydwaj na pierwszym miejscu. Niestety. <clears throat> Niestety, byłem piąty. Nie jest tak źle. Jest Minefield. Minefield, kurczę, to jest obcykana gierka. Czekajcie, bo jak tutaj sobie znajdziecie swój punkt, pierwszy taki, to już później wam pójdzie easy. Dawaj, biegnij, biegnij, biegnij. Kurczę, miałem kiedyś na przycisk, ostatnio miałem na przycisk sprint, ale teraz coś on mi nie działa, albo tak sprintuję i mi się wydaje, że nie sprintuję. Już sam nie wiem. Dobra, jestem. Jest, pierwszy, super. No, nie jest tak źle. Super arenka. <laughs> Kozacko. Kozacko, kozacko. O! <laughs> Minecarty. No ale dobra, myślę, że nam się uda. Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki.
Muzyka gra. No to jest dziewczyna jakaś. To jest jakaś dziewczyna. Dobrze, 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 dobrze. Jest! Udało się. A, widzę, trzymaliście kciuki. Bardzo dobrze, super. Cieszę się. Jaki on super widzów, no. Trzymają kciuki, a ja wygrywam. Och! God damn it, god damn it, god damn it! Jest! Udało się. Super! Super, super. Gdzie spadają moje wózki? Kurde! Dobra, no cóż, no cóż. Przestaliście trzymać kciuki, przestaliście trzymać kciuki. Nie fajnie, no. Nie fajnie. Ja myślę, że no ten wygrał, wiedziałem. Ha! <laughs> Malina przegrał, ta? Malon, dobra, Malon. Byłem trzeci. Nice. <laughs> Nice, byłem trzeci, super. Boat Race, okej, tutaj zobaczymy, jak nam pójdzie. Ostatnio były lagi, więc się nie dało grać za bardzo. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie na Boat Race. Myślę, że będzie spoczko. No! Ciekawe dlaczego. No, dawaj, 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 dawaj. Andrzej. Andrzej. O, Andrzeju! Patrzcie, uderzyłem i... Masakra, nie, coś jest z początku. Jak już z początku was to złapię, to już później nie macie szans w ogóle praktycznie. Chyba że macie jakiegoś farta, którego ja nigdy w życiu nie mam. No ale cóż, no raczej się nie mam nigdy farta. Ja ogólnie jestem jakimś fartownym dzieckiem. O. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Jest, kozacko. Kozacko, tędy, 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 tędy. Nice. Nice, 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 nice. Dobrze. Dobrze, Bobix. Dobrze, Bobo. Dobrze, Bobo. Źle, Bobo. Ale jestem pierwszy, dobra, jestem pierwszy. Byłoby, byśmy już skończyli, ale o. No i to jest najgorsze. Dobra. Dawać, dawać. Lecimy. No! Patrzcie. No co za... Janusz, jest! Byłem drugi? No, ale dobra, jest drugi. Ten Potato Player to ma jakieś, musi być haksy jakieś. Musi być jakieś haksy, ja mu tutaj nie dam. Assassins, dobra. To jest, gdzie jest mój rywal? Zaraz go zasassynuję. To jest najgorsze, bo nigdy nie wiesz, kto jest, kto ciebie może zaatakować, a wiecie, no wiecie, o co mi się schodzi. Gdzie jest mój cel? Jedź ty! Bobie! Aha, tam jest mój cel. Tam jest mój cel. Przepraszam cię, dziewczyno, ale muszę cię zabić.
Chodź tu, kurde, blaszka, no. Chodź tu, chodź tutaj, chodź tu. Jest. Kto jest naszym celem? Malon. Dobrze, ale, Aleksander. Ale ładna. Ale słodka. Bob, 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 jest! Pierwszy, udało się. Pierwszy raz tutaj wygrałem. Dzisiaj jest jakiś fartowny dzień. Albo to wszystko przez to, że trzymacie kciuki i daliście łapkę w górę. Trzymacie kciuki, daliście łapkę w górę. To jest taki, wiecie, większy fart, więc ja tutaj się staram. Widzicie, to wszystko od was zależy. O, i diamencik jest, pięknie. Tutaj kiedyś mi pisaliście, że ominąłem diament, no ale wiecie, nie da się tutaj wszystkich zebrać <laughs> samemu. Dobra, jest emeraldzik. Tam tutaj słyszę, gdzieś już mam towarzystwo. Jest. Super. O! Dirt zamienił się w diaks. Kurczę, trzeba szanować Dirt. Ja mówię, ja zawsze wiedziałem, że szanować Dirta. Bo o, widzicie, zamieniają się. Patrz, jakie tutaj szczęście dzisiaj mamy. Kurde, blaszka. Super, że trzymacie te kciuki. Naprawdę cieszę się. Cieszę się, super, super. Oby tak dalej i do końca przetrwamy. Będzie kozacko. Bo z początku popatrzyłem, myślałem, że nie włączyłem nagrywania, nie? Uff, dobra, dawajcie, dawajcie, dawaj, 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 dawaj. Red alert. O, tutaj na spokojnie, tak jak zawsze. Ja wam daję porady, więc wiecie. <laughs> Jest spoko. No też oczywiście, jeżeli wy macie jakieś... Wow, na spokojnie, Bobix. Już z przyzwyczajenia. Jeżeli wy też macie jakieś porady co do właśnie tutaj minigierek, też udaje wam się ugrać, bo na przykład nie wiem, dacie tam F5 czy coś takiego, to piszcie, piszcie w komentarzu, ja tutaj czytam i wtedy wiecie, lepiej się udaje grać, tak jak ja właśnie tam na F5 łódkami najlepiej i później jak już dobrze zaczniecie, to dobrze skończycie, tak jak mówię. Więc jest kozacko. Wow, myszka mi się tutaj laguje, muszę kupić nową myszkę. Reflink w opisie filmu. <laughs> Dobra, hop. Pyk, pyk, pyk. Jestem pierwszy! O, aż tutaj usłyszałem. Aż tutaj usłyszałem coś w uchu. Falling Signs. Aha, dobra, to jest to. Cały czas nie wiem, nie, cały czas zapominam, co to jest za gierka, ale to jest to, co spadają te. Dobra. Dobra, nice. To było łatwo. Z początku zawsze są łatwe. Gorzej będzie już od trzeciej się najgorzej zaczyna. Da, słoneczko mi pomaga. Patrzcie, no kurde, słoneczko mi pomaga, nie? Dobrze! Działam tutaj pole do manewru. Zostaj w miejscu, bo no, słońce zawsze ci pomoże. Możesz liczyć na słoneczko. Działam pole do popisu, dobra, tutaj. O! Kurde! Nie skoczyłem! <laughs> O, ja pierdzielę tego. O! Co ja zrobiłem? Nie, nie skoczyło mi.
No cóż, ale byłem trzeci, jest cały czas podium, jest cały czas podium. Bobix, ty coraz lepszy jesteś w te kurcze Minecrafty. Widzicie? Coraz lepszy. Im mniej gram, tym jestem lepszy. Muszę tak zacząć, kurczę, w innych gierkach, bo... No tam minus, już biegłem na minus. Dobrze. Kurczak, kurczak, krówsko. Dobrze, krówsko. Point. O, ale tam jest krówek. Dobrze. Dobrze. Point. Point. Jest krówka, jest krówka, jest krówka. Dobrze, jest krówka. Ach, zabrałem mu killa. Super. Nice. Dobrze jest. Krówka, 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 krówka. Jest krówka. Patrzcie, mógł ją zabić, ale no nie skorzystał z okazji. I ja mu ją zabiłem. Powinni zrobić jakiś update, gdzie krówki też są, wiecie, że złe. Bo tak to każdy leci od razu na krówki. Jestem pierwszy. Super. Jestem pierwszy, kurczę. Rzadko się patrzy tutaj z boku, tutaj o z boku, tam na te tabelki, więc jest takie wow. Zawsze jak wygram. Tutaj też, jak dobrze zaczniecie, dobrze skończycie, więc jest spoko. Tutaj uczyłem się od mistrza Minecraft, więc wiecie. Też niedługo będę takim mistrzem. No, jak na razie jestem pierwszy, ale jak zwykle mnie tamten ziomek taki wyprzedzi. Tak mi się wydaje. Wow. Wow, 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 wow. Ja pierdzielę! Ah! Cały czas tutaj. Bo za szybko, musisz trochę przyhamować. Nic ci się nie stanie, jeżeli przyhamujesz chyba. <laughs> Dobrze, nice, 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 nice. Dobrze, dobra. Tutaj są emocje, tutaj są emocje. No i cały czas w tym samym miejscu. O, jakiś mnie smelik wyprzedził. Jakiś mnie smelik wyprzedził, więc pierwszy, no. Nie uda mi się być chyba pierwszemu. Wow, no i teraz będę lamił, nie? Bo że ktoś mnie wyprzedził i chcę być fajny i to wygrać, ale... Masakra. Nigdy nie udawajcie, że jesteście super ekstra fajni, dobrzy czy coś takiego, bo później wam nie będzie wychodziło. Taka zasada. Wow, trzeci jest, ale dobra, jest trzeci, super ekstra kozacko. Super. Block War. No w to kurde, to tutaj jak dajcie mi dirta, to jestem już mistrzem, nie? No, wiedziałem, że będę miał dirta. Znaczy nie wiedziałem, ale takim fartem. Chyba chcieli, żebym... Masz, zadirtuję cię, kolego, tutaj. Czekajcie, ten smelik tam.
Co to jest? Ten o, tutaj. Masz, chamie bezczelny. Masz, tutaj jest mój teren. Gdzie, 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 kolego, gdzie, kolego? Dirtem? Z dirtem walczysz? Dirtem? Tak gardzisz dirtem? O, ja ci nie dam, żebyś gardził moim dirtem, panie, słuchaj pan. Umówimy się, jeżeli to wygram, będę pierwszy. To będziesz drugi, też jest spoko miejsce. A ja muszę wygrać, bo... No bo... Kurde... No dobra, byłem trzeci, no dobra, byłem trzeci. A mówiłem, że będzie drugi, mówiłem, że będzie drugi. Trochę mu przyszłość przepowiedziałem. Light and green, dobra. To jest spoczko. Spoczko, spoczko. Okej, go, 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 go. Tylko nie przylaguj mi. Zatrzymaj się, Bobix, dobra. Moje myśli już wychodzą na wierzch, więc ja wiem, kiedy mam się zatrzymać, kiedy nie. Mam takie zawsze przeczucie, jakiś instynkt, kurczę. Drapieżczy, żebym się właśnie zatrzymał, ale nie wiem, po co skoczyłem. Nie, naprawdę nie wiem, po co skoczyłem. Dobra. Okej. Dawaj, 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 dawaj. Biegnij! Dobra, slow. Nice. Dobra. Go. Wow! Wow, zbugowało się coś i mnie nie przeteleportowało. Dobrze. Dobra. Czyli gra daje mi szansę, gra daje mi szansę, że Bobix możesz być pierwszy. Pamiętaj, nie zepsuj tego. Ja postaram się tego nie zepsuć, dobra. Już idę do końca, idę do końca, idę do końca, do końca jest! Pierwszy, udało się. Udało się. A gra dała mi szansę, powiedziała Bobix. Dobrze ci szło. Więc musi ci pójść dobrze przez cały czas. Dobra. Pyk. Pyk. Dobra. Hopla. 14. Czekajcie, bo tutaj... W to ja w ogóle nie potrafię strzelać. Nie wiem. Muszę kupić sobie chyba okulary czy coś. Jakąś lupę. Będę tak z lupą grał, nie wiem, czy to będzie spoko. Ale przyda się. Musi być jakaś celność. Jak on tam odpadł? Czemu jak on tam lata? Co on odpadł już? Da się tu odpaść. Ja pierdzielę. No czekajcie, bo ja nie mam punktów żadnych, no nic nie mogę ustrzelić. A ten mi zasłania jeszcze. To są chyba jakieś adminy. Dajcie mi tutaj szansę. O, idź ty! No to jest jakiś admin. Wow. A byłem piąty. No, cóż. Musieli zasłaniać, kurczę, głupi adminy. Nigdy nie lubię adminów, no. Ping, ping. Ship, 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 war. 3 punkty. Punkcik, punkcik, punkcik. Wow! Nie wiem, co ja wziąłem, ale chyba minus.
Nie byłem pewien. Wow! Nie wyrzucaj mnie tak! Dobrze, dobrze. Bo tutaj jest kolorowa. Ja nie lubię kolorowych. Zero tęczy! Wow. Dobrze. Hopla. Hopla, hopla. O, tam była kolorowa. Nie dam się jej. Cześć. Dobra. Tu, du, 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 du. Dawaj. Wow! Prawie dałem kolorową. Prawie się dałem kolorowej, ale jest to drugi. Jesteśmy drudzy. Naprawdę jest super. Kozacko. Możecie napisać w komentarzu, kto trzymał kciuki. Kto trzymał kciuki, to ja będę wiedział już, że... A, to na przykład tam nick, nie wiem, Maciuś 123. O, fajnie, trzymał kciuki, jest super, dobra, to już będę wiedział. Dzięki temu wygrywam. Co ty mnie tutaj strzelasz? Panie. Kurde, masz jakiś skin głupi. Nie podoba mi się twój skin. Jesteś rudy. A rudych się zabija. W Minecraft. Hop. Oczywiście nic nie mam do rudych, żeby nie było. Wiecie, tak się tylko mówi, to jest tylko takie joke'i są. <laughs> Bo niektórzy się naprawdę tym przejmują, że no, dlaczego jestem rudy? No to wszystko przez to, że jestem rudy. To się tylko tak mówi, no. Hopla. Pyk, pyk. Tutaj byle dotrwać do końca. Tutaj można sobie skakać, robić co się podoba, jakieś salta. Wow! Salt w Minecraft to ja nie umiem. Prawie mi jakiś aniołek zabił. Cześć koledzy. Patrzcie, tamten się na mnie uwziął. I się uwziął na mnie. Nie będzie strzelał. Cham jeden bezczelny. A pozabijajcie się wy. Ja? Jestem pierwszy! Super! Nice! Byłem w tym pierwszy. Co, znowu Minefield? Czy to już było? Czy to już było? Bo byłem tu pierwszy. Co to ma być? Znowu ta sama minigierka. I znowu gra mi dała szansę, bo wpadłem w to. Słyszałem, jak się nakliknęło. Ale ta gra... Minecraft coś mi ostatnio daje jakąś szansę na wygryw. No i znowu jestem pierwszy. No to jestem tutaj mistrzem po prostu. Jestem tutaj mistrzem, no. Jestem po prostu mistrzem. Jest spokojnie. A nie, dobra, gierki już się powtarzają po prostu. No okej, dobra, gierki się powtarzają po prostu tak, bo jest już drugie. Więc ja się będę z wami żegnał. Dzięki wielkie za oglądanie. Komentujcie, łapkujcie, udostępniajcie dalej tam znajomym kolegom, jeżeli wam się podoba odcineczek, żeby też zobaczyli, podzielcie się tym. No. Napiszcie też w komentarzu, kto trzymał kciuki, kto trzymał kciuki, I dzięki komu wygrywaliśmy tutaj w tym odcineczku. Wbijajcie też na grupę Kowboja Bobixa, na fanpage i Instagram. No, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć. Elos.